Wykorzystamy teraz przetwornik WPS500, tym razem analizując cykl pracy cylindra, więc uruchommy animację. Zobaczmy, jak podłączamy przetwornik ciśnienia w tym przypadku oraz jakie szczegóły można zbadać w tym teście. To badanie wymaga pewnej ingerencji. Zazwyczaj chodzi o wyjmowanie świecy zapłonowej lub świecy żarowej. Tutaj mamy silnik czterocylindrowy. Zamierzamy wykonać to, co kiedyś nazywano testem sprężania, tylko tym razem z czujnikiem ciśnienia. Oczywiście używamy adapterów dołączonych do zestawu. Mierząc głębokość świecy zapłonowej, dobieramy odpowiedni adapter do węża. Włącz przetwornik ciśnienia i pozwól mu się skalibrować. Port testowy powinien być otwarty na atmosferę. Podłączamy się do kanału A. Teraz widzimy, jak tłok podnosi się podczas suwu sprężania. Mamy szczytowe ciśnienie, a następnie mamy suw wydechowy. Wracając teraz do ssania. A następnie cykl zaczyna się od nowa z kompresją. Przeanalizujmy to jeszcze raz. Oto nasza ekspansja na wydechu. Przechodzimy do ssania i wracamy do kompresji. Więc mamy 720 stopni obrotu wału korbowego. Sprawdźmy więc scenariusz awarii. Ten po prawej ma całkowicie otwarty zawór wydechowy. Po lewej stronie nie uzyskujemy maksymalnego otwarcia zaworu, więc mamy kompresję popychacza zamiast zaworu. Zobaczmy, jak to się obraca jeszcze raz. Ściskamy popychacz hydrauliczny, zamiast całkowicie otwierać zawór. Więc jak to się objawia na wykresie? Więc mamy nasze ciśnienie. Teraz wracamy do suwu wydechowego, a jasnozielona fala poniżej pokazuje, jak to powinno wyglądać. Zbliżamy się do kompresji na ekspansji. Nie uzyskujemy pełnego otwarcia zaworu wydechowego i zamiast tego otrzymujemy coś, co w efekcie jest suwem sprężania podczas suwu wydechowego. Innym scenariuszem może być zablokowanie wlotu, więc w celach demonstracyjnych tutaj ograniczymy dolot zanieczyszczeniami. Nadal uzyskujemy podnoszenie zaworu, ale nie mamy już kompresji. Tutaj mamy teraz suw wydechowy. Schodząc z powrotem na ssanie, mamy teraz głębszą kieszeń, ponieważ nasze ssanie jest ograniczone. I nie uzyskujemy tej kompresji, którą widzieliśmy wcześniej, ponieważ jeśli nie możesz zassać powietrza do cylindra, nie możesz przeprowadzić kompresji. W tym scenariuszu diagnozujemy problemy mechaniczne lub z dolotem, nie zaglądając do wnętrza silnika, wyłącznie podłączając przetwornik ciśnienia do cylindra i rejestrując cykl jego pracy.
Na animacji widzieliśmy, że pierwszą usterką było
Niepełne otwarcie zaworu wydechowego. Oto podobny przypadek, gdzie ten zawór się nie otwiera do końca lub wcale. Zawór wydechowy nie otwiera się. Tutaj mamy
szczytowe ciśnienie w GMP. Pierwsze 180 stopni to będzie nasz suw rozprężania, a tutaj powinniśmy zobaczyć
zmianę kierunku wykresu. Tutaj jesteśmy w kieszeni ekspansji. Powinniśmy nieco wzrosnąć tutaj do atmosferycznego.
A potem w okolicach tego miejsca powinniśmy zobaczyć zero, gdy otwieramy
zawór wydechowy i odprowadzamy te gazy do atmosfery.
Zamiast tego widzimy, że tłok porusza się w górę w tym, co powinno być suwem wydechowym, ale w rzeczywistości powoduje drugie sprężanie. A to dlatego, że zawór wydechowy nie otwiera się.
Zauważ również, jak nagły jest spadek ciśnienia, ponieważ mniej więcej w tym miejscu zawór dolotowy się otwiera.
Więc możemy potwierdzić dla tego silnika, że mamy odpowiednie sprężenie.
Ale tutaj pojawia się to zdarzenie.
Dwie wieże sprężania, które ujawniają nam, że zawór wydechowy się nie otwiera.
Tutaj mamy gwałtowny spadek.
To jest otwarcie zaworu dolotowego, gdzie ciśnienie uchodzi do kolektora dolotowego. To objawi się jako trzaski w dolocie.
Ciekawostką tego typu awarii jest również to, że przy użyciu konwencjonalnego manometru
zamiast przetwornika ciśnienia
będziesz miał normalne odczyty. Nie zobaczysz tego zdarzenia, ponieważ pamiętaj, że manometr będzie badał i akumulował kompresję.
Więc twój wskaźnik pokaże ci normalne sprężanie.
Drugi wykres, czyli drugi problem, który zobaczyliśmy w animacji.
Mieliśmy ograniczony dolot. Na tym wykresie brakuje zdarzenia otwarcia zaworu dolotowego.
Zbadajmy to. Tutaj mamy maksymalne sprężanie. Maksymalne sprężanie jest małe.
Wynosi 460 milibarów. Ustawmy to z powrotem na zero. Mamy tu głębokie obniżenie ciśnienia. Otwarcie zaworu wydechowego następuje we właściwym momencie. Przechodzimy tu z etapu ssania z wartością prawie -1 bar. Wracamy do ciśnienia atmosferycznego.
Teraz idziemy w dół podczas suwu ssania i właśnie o tym chciałbym porozmawiać, jak nisko schodzimy dla
ssania i kieszeni rozprężania, ponieważ zawór ssący jest niesprawny. Oto dlaczego mamy taki gładki, zakrzywiony kształt zamiast tego nagłego skoku.
który widzimy tutaj, gdy zawór się otwiera. Potwierdza to, że nie zasysamy powietrza do cylindra i dzieje się tak, ponieważ zawór dolotowy nie otwiera się w tym przypadku. W rezultacie braku powietrza zasysanego do cylindra nie ma kompresji albo jest bardzo mała.
Dlaczego mamy głęboką kieszeń ekspansji? Dzieje się tak, ponieważ zaczynamy od GMP tutaj przy minimalnym ciśnieniu.
Jednak tłok nadal opada w cylindrze z taką samą objętością powietrza, więc otrzymujemy głębokie zejście z bardzo łagodną krzywizną
dla obu tych punktów. Tradycyjny manometr ciśnienia pokaże Ci, że jest jakaś usterka. Oczywiście wskaże na niskie sprężanie.
Ale z czujnikiem ciśnienia wiemy, dlaczego nie mamy sprężenia. Analiza w cylindrze za pomocą WPS pozwala zidentyfikować problematyczny SUV w trakcie diagnostyki. Mierzenie i porównywanie każdego indywidualnego cylindra pozwoli technikowi skupić się na problematycznym obszarze przed rozmontowaniem silnika.